Tranzyt Wenus w opozycji do Neptuna będzie odczuwalny w dniach dziewiątego dwunastego sierpnia. Wenus to szybka planeta, dlatego wpływ tego układu trwa tak niedługo. Teoretycznie taki krótki okres wpływu Wenus i Neptuna nie powinien przynosić znaczących wydarzeń, ale to właśnie podczas trwania takich krótkoterminowych wpływów szybkich planet jak Wenus zachodzą poważne decyzje i zmiany w naszym życiu. Wpływ odczuje każdy z nas bezpośrednio na sobie lub w relacjach z naszymi bliskimi, współpracownikami, ogólnie z naszym otoczeniem. Są znaki zodiaku, które w sposób silny będą odczuwały wpływy, ale i również pewne grupy ludzi, które są obciążone zawodowo lub chorobowo. Mowa tutaj o osobach, które mają uszkodzonego Neptuna lub silnego Neptuna w swoim horoskopie urodzeniowym. Podczas trwania tego tranzytu zwiększa się nasza wrażliwość, pogłębia to nasze skłonności do marzycielstwa i miłej bezczynności. Warto wykorzystać taką sprzyjającą atmosferę i zaplanować urlop lub jakikolwiek inny rodzaj nieaktywnego wypoczynku. Sam wypoczynek lub urlop nie muszą odbywać się w tych dniach, lecz właśnie samo zaplanowanie tego urlopu, tego wypoczynku warto właśnie zrobić w tych dniach, kiedy aspekt opozycji Neptuna jest najsilniejszy. Wybór miejsca i towarzystwa, z którym chcemy udać się na wypoczynek, właśnie również w tych dniach zaplanujmy. Podczas trwania tego tranzytu właśnie znajdziemy wymarzone, idealne miejsce na taki wypoczynek. W tych dniach zwiększa się również Twoja intuicja. Miej tego świadomość i postępuj zgodnie z podpowiedziami Twojego pola serca. Powróć w tych dniach do odłożonej płyty, książki, która była dla Ciebie zbyt spokojna, zbyt nudna, zbyt nostalgiczna. Teraz jest, jest szansa na to, że przeczytasz ją z ogromną przyjemnością. Myślałeś o rozpoczęciu medytacji, pracy nad rozwojem osobistym. To bardzo dobry czas, aby rozpocząć taką praktykę. Twoja wrażliwość i umiejętność słuchania samego siebie jest teraz bardzo wyostrzona i na maksymalnym poziomie. Dojdziesz teraz tam, gdzie w innych dniach nie masz tak łatwego dostępu. W tych dniach jest duża szansa, że coś lub ktoś zainspiruje Cię do twórczej lub artystycznej pracy.
To może być początek Twojej nowej, ciekawej aktywności. Nie zalecam prowadzenia negocjacji biznesowych, nawet jeśli aspekt ten nie ma na Ciebie zbyt dużego wpływu. Nie wiesz jednak, jaki to ma wpływ na Twojego partnera biznesowego. Bardzo trudno w tych dniach o właściwe zrozumienie intencji każdej ze stron. To trochę tak, jakbyście bawili się w głuchy telefon. Każda informacja może zostać zdeformowana i źle zinterpretowana właśnie przez wpływ Neptuna. Jeżeli możesz, przełóż takie spotkanie, a już na pewno nie finalizuj w tych dniach żadnych umów. W sferze finansowej rekomenduję utrzymanie pełnej powściągliwości, zwłaszcza przy udzielaniu lub pobieraniu pożyczek. Wenus związana jest z pieniędzmi, a negatywna strona Neptuna z kłamstwem i stratami. To miks, który na pewno nam nie sprzyja w sprawach finansowych. W tym okresie łatwiej również będziemy sięgać po wszelkiego rodzaju używki. Trzeba pamiętać, że zarówno leki przeciwbólowe i używki mogą mieć na nas silniejsze działanie. Warto o tym pamiętać, kiedy sięgniemy po kolejną kawę lub jakiś lek przeciwbólowy. Na polu emocjonalnym aspekt ten wywołuje swoiste zdezorientowanie. Łatwo użalamy się nad sobą, łatwo obrażamy o byle co. Nasze osądy czasami są irracjonalne. Nawet jeśli w tym czasie Ty nie odczuwasz takich zmian w swoim samopoczuciu, pamiętaj, że na inne osoby wpływ Neptuna i Wenus może mieć inny wpływ. Dlatego też spójrz na konfliktowe sytuacje lub zachowanie partnera przez palce. Unikaj w tych dniach konfliktów, yy, łatwo usłyszeć lub powiedzieć kilka słów za dużo, a jak wiadomo, po jakimś czasie już nikt nie pamięta, o co była cała ta kłótnia, o co była cała ta afera. A uraz pozostaje i czasami trudno o tym zapomnieć. Tutaj z mojego doświadczenia wiem, że wpływ tego aspektu może mieć długotrwały wpływ na Twoje życie i to właśnie z takiego powodu. Pamiętajmy również, że w tym okresie oszuści, spekulanci, wszelkiej maści kombinatorzy są bardzo aktywni. Warto w tym czasie zachować maksymalną czujność. Niewątpliwie czas ten jest bardzo niebezpieczny dla osób o podwyższonym progu wrażliwości, czyli z silnym Neptunem w horoskopie urodzeniowym i ze skłonnościami do chorób mentalnych, jak również osób leczących się z uzależnienia. Jeżeli macie z tym problem lub w waszym otoczeniu znajduje się taka osoba, odpowiednio się do tego okresu przygotujcie.
Barany, byki, lwy, wagi, koziorożce i wodniki to dla Was bardzo dobry czas. Będziecie pod wpływem pozytywnych aspektów tego tranzytu. Bliźnięta, panny, strzelce i ryby narażone są na negatywne działanie tego układu. Niemniej jednak przy świadomości zagrożeń, o których mówiłam, powinniście przejść przez ten czas bez problemów. Życzę Wam, aby przejść w pełni, wykorzystać wpływ Wenus i Neptuna. Zapraszam do kontaktu przez stronę lub fanpage'a. W następnym tygodniu kolejny odcinek Astrotelegramu. Serdecznie pozdrawiam, Kasia Południak.